Dobry, dzień dobry. Burza przeszła, więc słuchajcie, więcej słoneczka wyszło i dlatego szybciutko tutaj do Was wskakuję, żeby Wam właśnie opowiedzieć historię jednego z moich uczniów, która pokazuje, że wiedza to nie wszystko, żeby osiągnąć dobry, wysoki wynik na egzaminie, albo nawet nie musi być wcale wysoki, tylko taki, który ucznia satysfakcjonuje i faktycznie odzwierciedla jego stan wiedzy. I dzisiaj bym chciała opowiedzieć Wam historię ucznia, którego bym, który powiedziałabym, że jest bardzo błyskotliwy, ma ogromną wiedzę, bardzo szybko pracuje i ma nietypowe rozwiązania i pomysły właśnie na, na rozwiązanie różnych zadań. I to była od razu moja pierwsza myśl o nim po kilku minutach naszego spod pierwszego spotkania. I, i zna, wiedząc na początku i to, co słyszałam i widziałam, jak uczeń pracuje po kilku minutach właśnie naszego spotkania, to sobie tak pomyślałam, nad czym my tu mamy pracować? Przecież on jest świetny. No ale z biegiem czasu okazało się, że jednak jestem w stanie w czymś pomóc i jednak naprawdę ta pomoc jest tutaj w jakimś stopniu, właśnie nie chodziło tutaj o wiedzę, ale jest potrzebna. I tu właśnie moje między innymi to podejście do, do pracy, to holistyczne, czyli skupianie się na wiedzy, ale również na um, uczniach, ich emocjach, ich przekonaniach, ich um, też reakcji z ciałem i takim kompleksowym zadbaniu o, o ucznia, no jest, jest tutaj potrzebna. Mimo że na pierwszy rzut oka, tak jak wspominam, mogłoby się wydawać, że ten uczeń już mojego wsparcia nie potrzebuje, on może już ten egzamin ósmoklasisty pisać kilka miesięcy przed wszystkimi, bo tak to z boku wyglądało i to naprawdę był uczeń, który miał same piątki i szóstki, <laughs> więc ale, ale wiedza, tak jak wspominam, to nie wszystko i w tym wypadku akurat większą wagę przywiązałam, przywiązaliśmy w pracy do tego, żeby uczeń bardziej sobie zaufał. Bo to, co się okazało, to jego wiedza, jego pomysły podczas pierwszego egzaminu próbnego no nie przyniosły mu takiej no, satysfakcji z tego wyniku. Ja uważam, że ten wynik ogólnie nie był zły, ale wiadomo, znając ucznia i jego wiedzę i umiejętności, no to wszyscy w koło razem z nim oczekiwali, że ten wynik będzie co najmniej od dziewięćdziesięciu do stu w przedziale procentowym, albo takie co najmniej osiemdziesiąt, no ale tak nie było. No i pojawił się u tego ucznia wówczas no takie zdziwienie, trochę niezrozumienie, rozgoryczenie. I pierwsze co, to pamiętam, po, kiedy otrzymał ten uczeń wynik egzaminów próbnych, to pierwsze co przyszedł, no to bo on chce pracować więcej i, i co on może więcej zrobić, ile więcej zadań, bo on w domu pracuje, pokazał mi całą stertę, cały arkusz, arkusze zrobione, całe zeszyty wypełnione. I, i ja wiedziałam, że to tutaj skupienie uwagi na ilości zadań nie jest kluczowe.
I podczas między innymi też rozmów, ale też podczas spotkań, które mieliśmy, no to po prostu wyszła pewna informacja. Dla mnie to była pewna informacja, że ten uczeń bardzo często, to co Wam też wspomniałam, że miał unikatowe podejście, ciekawe pomysły, innowacyjne, takie inne niż wszyscy do rozwiązywania zadań tekstowych. Bardzo często to wyglądało tak, że jeszcze nie zdążył nawet przeczytać jakiegoś zadania, albo przeczytał i w myślach potrafił sobie wszystko obliczyć i powiedział, że no to będzie wynik dziesięć na przykład. I to, co było, i ten wynik bardzo często okazało się, że był prawidłowy, ale to, co było tutaj trudnością u niego, bo od razu wydawało mu się, że powinien to zadanie zapisać właśnie w postaci równania, yy, oznaczyć jakąś niewiadomą i rozwiązać. No bo tak, po przede wszystkim robią na lekcji praktycznie zawsze z panią, jak rozwiązywali taki podobny typ zadania. Nawet mi uczeń pokazał w zeszycie. Bo tak mu w domu ktoś pomaga i to był taki typ zadania i taka, ym, taki sposób rozwiązania, który jest bardzo często przez wszystkich rozwiązywany. I było mu bardzo trudno zrozumieć ten zapis yy, i po prostu nie bardzo umiał to połączyć z tym swoim myśleniem. I wtedy to, co tutaj, to, co zastosowałam i to, co starałam się uczniowi przekazać i podkreślić, to to, żeby nie zmieniał swojego myślenia i podstawiał się pod to, pod ten schemat, którym wszyscy mu wkoło um, podpowiadają, bo oni tylko taki znają, czy to ktoś z rodziny, czy to w szkole, czy koleżanki, koledzy, czy pani na lekcji. To wszyscy podrzucali mu jeden, ale on nie potrafił go zrozumieć i wydawał mu się bardzo trudny. Albo taki niezrozumiały i, i on chciał jakby, tak naprawdę chciał tym swoim sposobem rozwiązać, ale nie potrafił tego do końca powiedzieć i wkoło otrzymywał różnego rodzaju znaki, że przecież jest taki, taki sposób. Ten, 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 ale nie twój. I to, co zrobiliśmy na moich zajęciach, to to, że podkreśliłam przede wszystkim temu i powiedziałam tego chłopca, że masz bardzo błyskotliwy umysł. Jesteś naprawdę bystry. I potrafisz rozwiązać zadania bardzo szybko i w nietypowy sposób. W dziewięćdziesiąt dziewięć przypadków robi inaczej niż ty. Ale to nie znaczy, że twój sposób jest zły. To nie znaczy, że masz uczyć się rozwiązania innych osób. Może dla innych to jest łatwe, może pani powiedziała, że ten prosty sposób jest szybszy, ale przyglądając się sytuacji, to dla ciebie to nie będzie szybszy sposób. Twój sposób będzie szybszy, ten, który ty sobie wymyślisz. No i podczas zadań, podczas zadań, podczas spotkań zaczęliśmy rozmawiać o tym. Zaczęłam mu różnego rodzaju zadawać pytania, żeby się przyglądnął sytuacji. I mówię, popatrz, jak ja bym ci teraz narzuciła twój, mój sposób myślenia, to ty najpierw musiałbyś to wysłuchać, zrozumieć tu i zeszłoby nam dużo, dużo dłużej. A kiedy ty już masz na to pomysł i widzisz rozwiązanie, chociaż wtedy wydawało mu się, że on wie, o co chodzi, ale nie potrafi tego przelać na kartkę. I jeśli jak ja mu zadałam pytanie, dobrze, to jakbyś mi opowiedział, skąd ten wynik, powiedzmy dziesięć tego zadania się tutaj pojawił? Ten uczeń zaczął mi tak słownie opowiadać. I w tym słownym opowiadaniu tak naprawdę to opowiadał, jakie ma zapisać działania. Pamiętam, że jakieś było jedno z zadań, dotyczyło coś wypłat jakichś pracowników chyba. I ten uczeń ewidentnie powiedział, no najpierw bym dodał te wszystkie kwoty tych pracowników, później skoro ich było pięciu, to bym tam podzielił, a coś tam jeszcze. I ja mówię, super. Najpierw wysłuchałam to, co wszystko powiedział. I ja mówię, świetnie. Właśnie rozwiązałeś zadanie, przedstawiłeś rozwiązanie. A on dalej, no ale nie umiem tego zapisać. Ja mówię, a powtórz mi, jakie było twoje pierwsze zdanie? No to, no bo sumować te kwoty, coś tam, coś tam. Dobra, wiesz, co to znaczy suma? No i taki był trochę zdziwiony, że mu takie pytanie zadałam. No tak. Dobra, to zapisz. Zapisał pierwsze działanie. A później co mówiłeś? Jaką kolejną czynność wykonałeś? I to było w myśli, bo te liczby akurat pamiętam w tym zadaniu też również były bardzo um, łatwe, więc to wszystko się tak łatwo w pamięci mnożyło. Jeśli ktoś ma taką umiejętność i naprawdę w pamięci dobrze operuje na liczbach, a ten uczeń akurat miał. I znowu zapisał kolejne działanie. I później już nie musiałam mu tego trzeciego pytania zadawać, bo on już wiedział, co ma zrobić. I zapisał trzy bądź cztery działania. I ja mówię, to jest twoje rozwiązanie i tak będziesz rozwiązywał te zadania. To, co sobie pomyślisz, jest ok, a później to, co na egzaminie, no nie możesz tak na głos mówić, ale w myślach te wszystkie czynności, bo ty tam dokładnie określiłeś, jakie działanie, jaka czynność i kolejność tych działań będzie. I ona doprowadzą cię do wyniku tego zadania. I nie musisz wcale rozwiązywać tego tak jak większość, czyli oznaczając jakąś tam niewiadomą, wprowadzając, rozwiązując to równaniami. I to, co było w tym wszystkim ciekawe, to to, że ten chłopiec bardzo, ale to bardzo próbował się wpasować i zrozumieć myślenie innych osób. I podkreślał to bardzo, wielokrotnie to podkreślał po prostu, że no ja wiem, jak to trzeba zrobić, ale nikt tak nie robi. Albo no ja wiem, że to będzie pięć, ale nie wiem, jak mam to zapisać. I to również była nieprawda. Często też miał, kiedy próbował swój sposób działania wytłumaczyć, to słyszał, słyszał od innych osób, że a po co ty się tak utrudniasz? Weź, że zrób z tym x-em raz i dwa i będziesz miał cyk, cyk, cyk. <laughs> No ale tu się pojawiał problem. Tu się pojawiało wyzwanie, że coś, co dla innej osoby jest prostsze i szybsze, niekoniecznie dla, tej, dla tego ucznia by było. Bo dla niego nie byłoby to łatwiejsze. Ten pomysł, który mu przyszedł na początku do głowy, który go rozumiał, to jest dla niego szybsze i prostsze. Mimo że może dziewięćdziesiąt dziewięć procent uczniów w ogóle tak nie rozwiąże. I to, nad czym właśnie pracowaliśmy, to, że po pierwsze, nie musi działać tak jak wszyscy, żeby zaufał sobie. Zaufał temu, co mu przychodzi, jaki ma pomysł, jak działa. Nad tym bardzo się skupialiśmy. Nie wcale na ilości zadań, tylko nad tym takim zaufaniu do siebie, tego ucznia, do tego, że nie musi się wpasować w te, w te schematy, że może będzie pierwszy, który rozwiąże to zadanie w inny sposób i się w jakiś sposób wyróżni. I to jest również oczywiście na plus. I to jego takie błyskotliwe myślenie, takie nie, nie sztampomowe, to, to jest podkreślenie jego atutów i on w ten sposób nauczył się, pracując ze mną, tak um, rozwiązywać te zadania, żeby właśnie mógł tą, te swoje umiejętności, talenty, które ma, wykorzystać. I, i z czasem to, co było, mm, bardzo fajnie się na to wszystko patrzyło, że z czasem ten uczeń zaczął dostrzegać, że dzięki temu swojemu myśleniu jest w stanie zrobić dużo, dużo szybciej. Przestał się też tak stresować i ciągle myśleć, co inni by zrobili albo jak pani by zrobiła. Bo ja mówię, za to rozwiązanie jest poprawnie zapisane wszystko matematycznie, dostaniesz maksymalną liczbę punktów. Nie trzeba mieć tak jak większość. I, i to jest piękny proces po prostu, który pokazuje, że, że, że ten uczeń miał naprawdę w sobie dużo takiego logicznego myślenia, miał dużo w sobie e, ogromną też wiedzę, szybkie działanie, ale chciał wejść w te ramy. Te ramy, które są pokazywane na zajęciach, te, które trochę też są narzucane przez społeczeństwo. A chodziło o to, żeby on mógł w pełni być sobą, żeby sobie zaufać, swojemu takiemu też intuicyjnemu. Nieraz mówił mm, od razu to i to bym odrzucił, no bo przecież logiczne, że w treści tego zadania nie może wyjść wynik ujemny. I to było świetne, bo to mi pokazywało też, że ten uczeń myśli. Nie da się tak go łatwo um, byle czym zwieść yy, i jest po prostu przy tym wszystkim czujny. I ja to bardzo często podczas pracy z tym uczniem podkreślałam. Podkreślałam, że ma ogromną też wiedzę, ale takie ogromną też czujność w rozwiązywaniu różnych zadań i nie da się tak łatwo go wyprowadzić na manowce. Czasami się śmiał z tego, ale ja mówię, to jest naprawdę twój atut. Myślisz przy tym. Nawet jakbyś jakiśkolwiek błąd popełnił, I w jakichś rachunkach, co rzadko mu się zdarzało, to sam zauważy, że mu coś tu nie pasuje. Jak wyjdzie właśnie na przykład wynik ujemny, nawet jak nie wyszedł ujemny, to, to coś jest za dużo, za duża jest ta kwota. I ja zdarzało się, że czasami nie zdążyłam zauważyć, że faktycznie sobie tam coś źle przepisał, czy coś źle pododawał i potrafił bardzo szybko, refleksyjnie do tego podejść i wyłapać własny swój błąd. Ale ja dostrzegałam to jako na plus. Ale mój uczeń powtarzał często, no robię głupie błędy, robię głupie błędy, no znowu bym się pomylił, no straciłbym punkt. Ja mówię, nie, nie straciłbyś punktu. Nie oddałeś tej kartki, w pewnym momencie się zreflektowałeś, zauważyłeś, wracasz, analizujesz i po kolei sprawdzasz i sam, bez mojej pomocy. I tu też było to przekierunkowanie jego myślenia o sobie, że znowu zrobił jakiś głupi błąd, że um, popełnia takie naprawdę kardynalne błędy, że to wszystko jest takie, że łatwo może wszystko to stracić, jak się nie skupi i tak dalej, więc on był dla siebie też bardzo surowy. I również to podczas pracy z zajęć ze mną nad tym pracowaliśmy, nad jego nastawieniem, nad jego takim mentalem, co on myślał o sobie, był bardzo wobec siebie wymagający. Ale oczywiście podczas naszej rozmowy i cotygodniowych spotkań to też okazało się, że co ja między wierszami gdzieś już tam wyczytałam, ale okazało się, że to nie było tylko jego słowa, ale to były słowa, które słyszał z otoczenia, które były bardzo często powtarzane, czy to w domu, ale też na zajęciach. Nauczyciele często też tak mówią ogólnie i dzieciaki to naprawdę wszystko chłoną i później jeden mały błąd albo jedno potknięcie i oni sobie bardzo to wszystko zarzucają sobie, często niesłusznie i rzutują, że ten, tak rzutuje ten jeden błąd na całość. No nie no, cały już egzamin zawaliłem. Ja mówię, nie, nie zawaliłeś, hello, hello. Zauważyłaś swój błąd, możesz do tego wrócić i super. Nie da się zrobić wszystkiego idealnie i nie da się pewnych rzeczy nauczyć bez popełniania błędów. I teraz tą sytuację to też sobie zapamiętasz, żeby może na przykład troszkę zwolnić, albo jak właśnie rozwiążesz zadanie, to żeby jeszcze raz sprawdzić, albo czy nie ma jakiegoś błędu, albo sprawdzić z treścią zadania, czy to Ci coś pasuje. To jest normalne. Taka analiza podczas rozwiąza- po rozwiązaniu zadania, analiza tego, czy wszystko jest dalej zgodne, takie sprawdzenie. Więc tutaj nie ma nic złego, nic złego i to jak najbardziej powinno yy, być na to czas przy rozwiązywaniu każdego zadania. Więc troszeczkę zmienialiśmy tutaj podczas yy, pracy myślenie, właśnie te przekonania, jak ten uczeń, mając ogromne zasoby, może zabłysnąć. I, i to, co powiedziałam Wam na początku, tak często nam się wydaje, że wiedza sama wystarczy, że ten uczeń to sobie poradzi, że on w ogóle pomocy nie potrzebuje. Ja również tak na początku pomyślałam, no ale coś tam było i tak widocznie miało być, żeby pracował ze mną i I pewne, i nastąpił taka, taki, taki proces i zmiana w jego też podejściu, myśleniu o sobie i również w tym, jak on um, czuł się podczas egzaminów próbnych, bo tu był taki kolejny też, kolejna rzecz, która się wydarzyła, że podczas egzaminu próbnego pojawił się ogromny stres, który go zblokował i stracił sporo czasu. I ja na to patrzę, że to okej, super. I też mu z tym rozmawiałam i dzieliłam się z tym uczniem. Bardzo dobrze, że to teraz wyszło. On był zdziwiony, że ja w ogóle takie mam podejście. No ale jak to? No, bo pewnie tam mam połowę źle, nie wiem, czy będę miał pięćdziesiąt procent. Bardzo dobrze, że teraz wiemy, na czym mamy skupić się również i co jest również ważne w tym tutaj, w Twojej pracy, w Twoim tutaj podejściu do egzaminu, że jednak ten stres Cię blokuje. I co wtedy, i już moja rozmowa też przekierunkowała się w tą stronę. A oprócz tych zadań, które robiliśmy, to było więcej właśnie między innymi, co myślałeś podczas tego egzaminu, jak się zachowywał, jak jego ciało reagowało, co mógłby zrobić w następnej sytuacji, jakie już wnioski wyciągnął z tego, jakbym tutaj mogła i w jaki sposób jakoś, ja też mu różnego rodzaju ćwiczenia dawałam, które, żeby sobie sprawdzał, jak właśnie na przykład podczas kolejnego egzaminu próbnego, który wiedziałam, że będzie też miał, jak taka się sytuacja pojawi, to na przykład, żeby próbował i wyregulował swój oddech, żeby między innymi troszkę to ciało uspokoić. Czy żeby skupić wyłącznie na, na, na sobie, a nie na rozglądaniu się w koło i, i tym bardziej jeszcze nakręcaniu się, że wszyscy pracują, tylko ja mam problem i o matko, co się dzieje, no pewnie nie napiszę, no tragedia i się sypie lawina tych wszystkich negatywnych myśli. I tak wygląda dla mnie właśnie holistyczne nauczanie i tak między innymi właśnie pracuję z uczniami i wiem, że bardzo często niektórzy uczniowie mają ogromną wiedzę i umiejętności, nie tylko matematyczne, ale mówię tak ogólnie z dowolnego przedmiotu, a często nie potrafią tego w tym się wykazać, bo właśnie są inne aspekty, które są niestety niezaopiekowane. A to jest taka składowa, bo to nie jest tylko wiedza, ale to jest również różnego rodzaju przekonania, jakie ma uczeń nastawienie, co myśli o sobie, jak reaguje na stres. To są takie czynniki, które, które są również ważne, bo oczywiście bez wiedzy, no to tutaj nie da się napisać, no można tam A B C powystrzelać pewne zadania, ale y, to jest wszystko razem ze sobą połączone. I żeby naprawdę to wszystko tak pięknie zgrało i ten taki sukces był dla ucznia, bo oczywiście wynik wysoki może być dla każdego oznaczać co innego, natomiast żeby ten uczeń taką czuł satysfakcję, że naprawdę to jest to, co odzwierciedla jego stan wiedzy i jaki, że ten cel, który sobie zamierzył, osiągnął. I, i wiem, że ta wiedza, sama wiedza tutaj nie wystarcza, dlatego też między innymi tak pracując z uczniami, pomagam im, żeby te atuty ich po prostu podkreślić i żeby mogli nawet w tych warunkach stresowych, różnych sytuacjach, mogli w pełni ten swój potencjał wykorzystać. Dlatego też między innymi chciałam się z Wami tą historią podzielić, że żeby pokazać, i myślę, że macie wiele takich sytuacji, że tacy uczniowie bardzo, których dostrzegam, postrzegamy, że no nie, ten to będzie miał dziewięćdziesiąt sto procent, on jest no po prostu fenomenalny, no genialny, zawsze zna rozwiązanie, błyskotliwy, mądry chłopak, dziewczyna, taki, jak to się mówi potocznie, zdolny uczeń. Ale często za tym też idzie presja, jaką właśnie narzuca mu, środow- mu jako uczniowi czy uczennicy środowisko, rodzina, koledzy i niektórzy nie potrafią pod tą presją działać. Właśnie jak zobaczą na przykład jakąś treść zadania i pierwsza myśl przychodzi, że nie wiedzą, jak mają to zrobić, to od razu nie zastanawiają się i nie próbują się skupić na tym zadaniu, ale już są gdzieś myślami po prostu no, na tym, co, jak on wypadnie na forum klasy, co inni powiedzą, że się może zapadnie ze wstydu. I nad tym warto też pracować i właśnie nad tym również pracuję z moimi uczniami, zachęcam również innych nauczycieli. Nawet pracując w szkole da się te tematy poruszać, rozmawiać z uczniami, nie tylko i wyłącznie jeśli ma się wychowawstwo na godzinie wychowawczej, ale również gdzieś tam prze-, przemycać, przeplatać podczas normalnych zajęć z uczniami, rozmawiać z nimi, pytać się, jak się czują, jak sobie radzą ze stresem, bo oni tak naprawdę kartkówka, napisanie sprawdzianu to jest co innego, a taki ogólnopolski egzamin to jest dla nich pierwszy egzamin i mogą się pojawić naprawdę bardzo różne emocje. Wystarczy też ubranie tego galowego całego stroju, komisja, wszystko tak oficjalnie, o tej godzinie zaczynamy, nie wolno tam coś rozmawiać. No, są pewne ramy i to sama ta otoczka bardzo, ale to bardzo powoduje, że już jest takie napięcie i jest stres, a gdzie tam jeszcze wykazanie się swoją wiedzą. No, wiemy, że podczas tych sytuacji stresowych no, ciało jest spięte, często jak to uczniowie też określają, mm, dziura w głowie, czarna dziura w głowie. No właśnie przez ten stres. Uczniowie nie są tego uczeni, a można bardzo prosty sposób o tym mówić, rozmawiać, podpowiadać i żeby też nauczyli siebie obserwować własne ciało i w jakiś sposób próbować testować różnego rodzaju techniki pracy z ciałem, pracy między innymi też z oddechem, to jest bardzo ważne i jakieś takie techniki, które pozwalają im naprawdę w szybki sposób wyciszyć i uspokoić ciało podczas tego stresu, żeby tak, że powiem, nie przepaścić, zaprzepaścić tej, tej okazji do, do wykazania się wiedzą, czyli na przykład między innymi do stawienia się na egzaminie. Także między innymi tą historią chciałam Wam tutaj pokazać, jak bardzo często ta wiedza, którą uczniowie mają, Niestety, ale nie zawsze odzwierciedla, jaki jest później wynik egzaminu. Są różne czynniki, które wpływają na to i um, wszystkie osoby, które y, będą odsłuchiwały później, to naprawdę popatrzcie na to też w taki sposób, nie tylko ta wiedza jest tutaj potrzebna, ona jest, wiadomo, to jest taki też fundament, ale są inne składowe, które są do tego potrzebne i nad tym między innymi powinniśmy więcej pochylać swojej też uwagi i takiej um, w codziennych sytuacjach po prostu wspominać o tym i rozmawiać z uczniami, żeby oni naprawdę nie czuli się tylko tak, że my dajemy im tą wiedzę i radźcie sobie sami, ale właśnie między innymi opowiadaniem, czy udzielaniem jakiegoś choćby drobnych wskazówek, czy nawet jak ja robiłam, dzieliłam się też swoimi doświadczeniami, opowiadałam o tym, jak ja się czułam, jak ja to przeżywałam, a dzisiaj wiem, że na przykład zrobiłabym coś inaczej, albo żebym się tak nie przejmowała opinią innych, albo żebym zrobiła to, to i tamto. Więc to też jest dla uczniów pomocne i takie mm, też wtedy uczniowie widzą, że nauczyciel dzieli się z nimi różnymi przemyśleniami, historiami, czyli też tak miał, też się denerwował y, pierwszy raz y, podczas jakiegoś egzaminu. I to jest dla nich ważne, żeby wiedzieli, że jesteśmy tutaj dla nich, że chcemy im pomóc i ich wspieramy nie tylko w tej wiedzy matematycznej, ale całej tej otoczce, która również, uważam, jest bezpośrednio połączona z nauczaniem. Także słuchajcie, to był dzisiaj taki pierwszy live z tą historią. Mam do wam, wam jeszcze do przekazania kilka, myślę, że na, na tą chwilę dwie, jeszcze dwie historie, czyli myślę, że w tym tygodniu jeszcze do Was przyjdę dwa razy na live'a i opowiem Wam o innych historiach, które również pokazywały, że um, ogromna wiedza ucznia nie, początkowo nie przenosiła się na wyniki i w nauce, i na egzaminie, ale udało nam się nad tymi innymi kwestiami niż wiedza, czyli nie wcale rozwiązywaliśmy więcej arkuszy, w niektórych przypadkach nie cisnęłam z wiedzą, rozwiązywaniem, ale skupiłam się na innych elementach i to przyczyniło się do wysokiego wyniku egzaminu ósmoklasisty. To mówię teraz tylko i wyłącznie o ósmoklasistach, ale to się dotyczy na każdym poziomie ucznia, uczniów. Także można sobie to dopasować oczywiście do, do każdego przedmiotu, na każdym poziomie. To po prostu tylko i wyłącznie to są te moje historie z, właśnie z tego roku i na bazie tych obecnych historii, które w tym roku z uczniami się wydarzyły i dlatego też chciałabym się tym z Wami podzielić. Także w tym tygodniu zapraszam jeszcze na, na dwa live. Także dziękuję Wam dzisiaj i do zobaczenia.